Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla was, także jeśli chcecie wygrać takiego skina, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Okej, jesteśmy na G4 Skinsie i mordeczki, dzisiaj będzie po prostu taki odcineczek, którego dawno nie było. Będę sobie otwierał po prostu skrzyneczki ze strony, może jakieś polowanie tutaj na 1%, tutaj na 10%. AWP Asiimov. W sumie możemy sobie otworzyć na początek 10% na Asimówkę. Zobaczymy, czy uda się trafić. I niestety się nie udaje w pierwszej próbie, ale nic się nie dzieje. Dobra, 4 jeszcze takie. Taki standardowy odcinek. Jeśli chcecie jakieś odcinki, to piszcie. I mordeczki, w czterech trafiam dwie AWP Asiimov i zysk 273 zł. Dobra, tutaj się nie sprzedało, ja sobie odświeżę, cyk. I mamy już 946 zł. No także jesteśmy już ponad 300 na plus po pięciu skrzyneczkach z AWP Asiimov. Naprawdę fajna jest ta skrzynka. A ja myślę, że Wild Lotus. Myślę, że Wild Lotus 400 zł 10 jest. No trochę drogo. Dobra, spróbujemy sobie na 5%. Proszę, jeden Wild Lotus, jeden Wild Lotus. 200 zł poszło. I niestety nie trafiamy. I 200 zł. No nie, wiecie co? Nie będę sobie otwierał tych drogich skrzynek na początek. Otworzę sobie po prostu, znaczy tych drogich. Tych, co drogich są na małym procencie. Otworzę sobie, powiem wam tak, trzy skrzyneczki premium, niech będą. Może jakiś Ikarus. Oj, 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 no niestety będziemy bardzo w plecy, 120 zł. Ale jak wiecie, mamy coś takiego jak upgrader, możemy wrzucić trzy skinki naraz. Nie no, tak tego się nie opłaca. Dobra, taki gucik na 60% i on nam siada, taki gucik. Także jest bardzo fajnie. O, 33 poziom tutaj już mam wbity. Oczywiście macie skrzynki bonusowe, tutaj 41 poziom wbiję i będę miał naprawdę kozackie skinki. No i mordeczki, jeśli chcecie wpisać kodzik, klikacie sobie tutaj plusik, zmień kod i wpisujecie Esteban. A jeśli nie wpisaliście w ogóle, to wpiszecie Esteban, dostaniecie 2 zł na skrzynki plus 5% bonusu. Możecie w każdej sekundzie zmienić po prostu kod. Wtedy wpiszecie Esteban, klikacie użyj. Jeśli już użyliście, klikacie zmień kod i wtedy sobie używacie. Dobra, co by tu otworzyć? 377 zł. To wiecie co, otworzę sobie może skrzyneczkę set. Tutaj mamy całkiem sporą szansę na kostkę.
I jest kałaszek Case Hardened w stanie, mordeczki, field tested i zysk 255 zł. No, powiem wam tak, jest kozacko, mamy 1000 zł. Sprzedaj wszystkie, cyk i mamy, ile mamy, ile mamy? 998 zł, mordeczki. No to co by sobie tutaj trafić? No powiem wam tak, Wild Lotus, Wild Lotus mnie ciekawi. Spróbujemy, 10%, proszę. To jest naprawdę sporo 10%, 400 zł. I nie trafiamy, niestety chyba tak jest. Dobra, ostatnia szansa, ostatnie 10%. Proszę. I znowu nie trafiamy, mordeczki. 800 zł poszło w plecy. I zostaje nam... No dobra. 287 zł mamy, mordeczki, a mieliśmy 1000. No widzicie, jest to naprawdę bardzo mały procent. Spróbujemy tutaj. Nazwę ten odcinek polowanie na Wild Lotusa, ponieważ dużo tych skrzynek otworzyłem. Ale niestety nie udało się dropnąć, znowu się nie udało. Dobra, zostaje nam 127 zł. To zrobimy tak, że 3 skrzyneczki jeszcze. 3%. 3 ostatnie skrzynki w odcinku. Mordeczki, jeśli chcecie więcej takich polowań, piszcie na jakiego skinka. Niestety nie udaje nam się. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.